Ja siemanko, z tej strony Michał w Desakocik na moim kanale. Otóż tak. Um, um, jakby wam to powiedzieć. Z tego symulatora dziękuję za trzydzieści dwie subskrypcje. Jak dobijecie do pięćdziesięciu, to um, będzie bardzo fajnie. Mi się to bardzo spodoba. Um, czekajcie. Um, no więc tak, jak się to nazywa, um, byście musieli um, po tym tutaj filmikiem, co widzicie, zostawić siedem łapek w górę, a do końca tego roku mam plany, żeby mieć aż um, zdobyć przynajmniej osiemset pięćdziesiąt subskrypcji. Mój kolega niestety tutaj tak wylosował, bo to więc bardzo dużo. Myślę, że wam się to uda, bo to macie cały rok. Calutki rok. Um, pół, um, pół roku, czyli mo-, moje urodziny, um, chciałbym mieć pięćset subskrypcji albo um, trzysta, żebyście mi dali tą, tą moją, ten, to moje coś, no, mój od was prezent. No, będzie naprawdę fajne. Um, jak widzicie, tu już hakera miałem. Bardzo fajnie mi to się to podobało. Um, to było wszystko. Filip naprawdę wyjaśnił. W kolejnym odcinku wam jeszcze, je-, jeszcze raz wyjaśni wszystko. To więc ja się z wami żegnam. Cześć, no i pa pa.